Witam Was serdecznie z, z Norwegii. Ale się uczesałem. No nieważne. Ważne jest to, że jestem w Norwegii. Jest dzisiaj wyjątkowa pogoda. Jest sześć stopni na plusie i piękne słoneczko. E, okazało się, że jest niedziela. Okazało się, że zawsze zaczynałem tydzień od pracy tygodniową od niedzieli do niedzieli. Okazuje się, że już w niedzielę mamy nie pracować, a że przyleciałem w sobotę w nocy. E, I dowiedziałem się dopiero o tym na lotnisku, że nie pracujemy w niedzielę. Nie wiem, czy mnie widzicie, nie widzicie. Słońce przeszkadza. Uff. To okazuje się, że yy, nie mam co robić. A gdy nie mam co robić, to co? Trzeba iść do lasu. Idę do lasu niedaleko. Jestem w górzystym, <clears throat> górzysto-leśnym terenie, jakieś czterdzieści kilometrów od Oslo. No i mam zamiar tutaj pochodzić, pozwiedzać, popatrzeć. Dodatkowo jeszcze mam w planach, dostałem tutaj od e, pewnego znajomego fajne, historyczne miejsce, taką dawną, wielką strzelnicę jeszcze e, przedwojenną, na którą może wezmę, pojadę. Jak pojadę, to też narobię jakieś zdjęcia, może jakiś filmik wam pokażę ją. Ale teraz idę do lasu na spacer. Przejście, zobaczyć, jak to tutaj wyglądają te lasy, górki. Ma być tu jakaś rzeka nie, gdzieś niedaleko. Może nad tą rzekę. Strumień może prędzej. Także idę.
Ale to jakieś, no. Ale zobacz, jakie to kamienie, jakie kamienie w betonie.
No to rzucali wszystko, co było.
Tak, beton.
Materiał mieliśmy na miejscu. Tutaj teraz jak lagi takie ładnie.
O.
Jeszcze musiało być jakąś blachą albo czymś obkładane. To jest tego nie.
Ale to oni strzelali w tą ścianę, czy oni strzelali tam w ten łapacz?
Nie no, palili przed siebie, ale to ma taką siłę, że rozpierdala.
Że to rozpierdalało wszystko.
No, sam
Ale i numer. Ale zbrojenie słabe, w środku tylko dechy jakieś.
dawali jak.
Było rozdzielenie, bo
No. De delatacja.
siedział i pilnował.
I łapał, <laughs> łapał pocisk, jak nie, jak, jak nie doleciał.
Nie,
Ale to ogrom, co nie?
co oni chcieli tym kurwa, to może coś mierzyli, kurwa. No jak czym dalej, to to coraz bardziej rozjebane.
Coraz, no.
Zobacz, bo to zaczynamy od tego najmniejszego, a tutaj coraz bardziej to rozjebane jest.
Ta, a tu coraz bardziej, coraz wyżej.
Ten już w ogóle tych boków nie ma tutaj.
Łuk, łukiem leciało.
No i tutaj też jeszcze dane jest.
No.
Tu jest, tu, tu.
Tu i tu, w trzech miejscach.
To jakby takie jakieś no, odprężenie tego betonu chyba.
Dechy w środek, jeszcze nie widziałem dechy w betonie. Zostawiło się czasem <laughs> jedną <laughs> przypadkowo.
Ja widziałem parę razy.
<laughs>
To nie, to nie tak działa. Tu też chłopaki myśleli, ale pod kątem jakoś złamane.
Też nie, nie chciało im się rozczarowywać.
Łapać już taki typowy.
No, ten już jest tak. Aha, i tu jest cały ten...
O,
Ja pierdolę. Ale akcja. No to fajne.
nie, bramka nic nie dawała.
Nie, <laughs> bra.
Nie, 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 nie.
Co to było?
To już to jest teraz zrobione.
Studzień?
To nie, nie było kiedyś, to teraz to zrobili takie.
No to jakiś bloczków, co nie?
Też może chcieli.
O, tu ognisko palił? Zajebiście. A, i tu one lądowały w tym piachu, ta niby.
Tak.
Ciekawe, co by tu jeszcze wykopał jakiś pocisk.
Nie wiem, chyba, chyba już raczej oczyszczone jest.
Oczysz, oczyszczone, co nie?
Tak, tak to tu ludzie chętnie by tutaj
Pamię- na pamiątkę. <laughs>
pamiątki tego tutaj mieli biuro, kurwa. Nie chciałbym tu siedzieć, na biurze, bo to ciekawe takie.
Nie, nie.
Można w Oslo, w Oslo zajebać.
Dawaj.
Jak, jak Breivik.
Ale nie, jeszcze jest mniej, większy młotek.
A większy młotek. No. <laughs>